Każdy, kto oglądał poprzednią edycję programu Rolnik Szuka Żony, pamięta fenomen Jakuba, który jeszcze na etapie wizytówek powiedział, że dla ukochanej mógłby się przenieść do miasta, bo na wsi jest tylko jego praca, a on mógłby do pracy dojeżdżać. Już wówczas wyróżnił się na tle innych rolników, którzy zazwyczaj nie chcą i nie mogą zmienić miejsca zamieszkania i właśnie to bardzo często określają jak przyczynę niemożności znalezienia wybranki, która chciałaby dla nich przenieść się na wieś. Jakub rozwiązał ten problem na pniu, a później zdawał się rozwiązywać wszelkie problemy i rozwiewać wszystkie możliwe wątpliwości, żeby tylko być z tą, którą wybrał. Choć w pierwszych odcinkach nie wzbudził sympatii, bo wydawał się być wybredny, to później okazało się, że wiedział po prostu, kogo szukał i nie zawracał tym samym głowy innym kandydatkom. Jakub wybrał ostatecznie trzy listy, z czego dwie kandydatki odpowiedziały na jego wezwanie, jedna osobiście, a druga na Skype'ie. Ostatecznie Jakub wybrał Anię, ale z Ewą pożegnał się w taki sposób, że nie poczuła się ona urażona, czym wzbudził tylko jeszcze większą sympatię u widzów. Później Jakub robił wszystko, żeby pokazać Ani, jak bardzo mu na niej zależy i zdobyć jej serce. Kobieta od początku zachowywała dystans wobec Jakuba, a to krzywiła się, kiedy rolnik próbował ją przytulić, czy też trzymała ręce w kieszeniach, albo dziwnie prowadziła z nim rozmowę. Widzowie często zauważali dużą różnicę w zachowaniu Jakuba i Ani, pisząc, że zachowuje się, jakby Jakub ją wręcz obrzydzał. W odcinku finałowym jednak para potwierdziła, że jest razem, więc widzowie przyznali, że może po prostu Anię stresowały kamery. Jednak kilka miesięcy później na początku roku para się rozstała, publikując kolejne oświadczenia w mediach społecznościowych. Najpierw to Ania przedstawiła swój punkt widzenia, a później Jakub. Jako przyczynę rozstania podali odmienne poglądy, a widzowie obstawiali, że chodziło o dzieci, które Jakub chciał mieć, o czym mówił jeszcze w wizytówkach. Ostatecznie żadne z nich nie potwierdziło ani nie zaprzeczyło. Od tej pory nie było nic wiadomo o żadnych nowych związkach tej dwójki, do czasu. Kilka dni temu Jakub na swój Instagram dodał zdjęcie dwóch kubków, podpisując je dwoma serduszkami. Fani Jakuba od razu wiedzieli już, co to oznacza i jak się okazuje, mieli rację. Jakub potwierdził, że jest zakochany.
Co więcej, zdecydowanie w jednym z komentarzy wbił szpilę byłej partnerce, pisząc, że tym razem miłość jest prawdziwa. Myślicie, że Anię ten komentarz zaboli? I czy tym samym zasugerował, że Ania tylko udawała, że jest w nim zakochana? W każdym razie cieszymy się szczęściem Jakuba, zwłaszcza że jak sam napisał, dawno nie był tak szczęśliwy i świecą mu się oczy.